Siemanko, druga część dnia. Teraz jest 16:05. Ja palę ładowarkę i jadę przywieźć belę słomy. To już jest drugi vlog, też w sobotę nagrywany, tylko że druga część dnia. Dobra, palimy. Nie będę czekał, aż się rozgrzeje, bo dopiero była zgaszona. Nie nagrywałem, bo kamera mi się rozładowała. Trochę pasek piszczy. Ale dobra, jedziemy. Muszę przywieźć tutaj na wyciąg jedną belę, bo wyciąg włączałem, ścieliłem, to już się skończyła. Tutaj krowy mają. Mają podścielone. Chociaż można byłoby chyba im trochę wrzucić, zaraz podjadę trochę bliżej. No można by było. Trochę im wrzucimy. Żeby miały na czym leżeć, to trochę im tej słomy wrzucimy, a teraz w nocy przymrozki. I jedna krowa doszła, jedna została przeprowadzona dzisiaj. Dobra. Dalej się nie da. Hop. Hop, hop. Dobra. I teleskop wsuwamy. Strasznie piszczy, kurde, tutaj trzeba nasmarować go. Dobra. Teraz lecę po belkę. Chyba belę to stąd wezmę. Albo tam z góry można byłoby wziąć. To chyba wezmę z góry. Trochę jest tutaj przemoknięta, ale to tylko trochę. A reszta dalej jest sucha. Ładna, sucha słoma. Dobra, nie będę dużo.
Weźmiemy ładowarkę, wstawimy, to bo od razu tam nie trzeba popychać i nic, tylko od razu wstawiamy i później tylko trzeba rozwinąć i to byłoby tyle. Otworzę drzwi. Tutaj wszystko pościelone elegancko. Musimy teleskop wysunąć, żeby nie wjeżdżać na ten gnój, co tu jest. No i dobra. Teraz trzeba pomału, umiejętnie wjechać, żeby nic nie rozwalić. Dobra. Zaraz sobie podepchniemy. No i dobra, starczy. Teraz lecę, drzwi zamknę i jeszcze muszę przywieźć słomy cielakom, tak jak ostatnio. Dobra, teleskop usuwamy. Kejsior z beczką teraz tutaj stoi. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, już załadowałem. Teraz jedziemy na chlewa. Dzisiaj już wszystkie folie, te co miałem posprzątać, posprzątałem. Tylko została się jeszcze jedna. Ale to jedno to chyba innym razem, bo on dzisiaj zimno i jeszcze mrzawka lekka była, to innym razem i tak sprzątnąłem dwie folie i dwie siatki. To i tak jest nieźle, wiadomo, będzie zawsze trochę czyściej, inaczej to będzie wyglądało. Tutaj paszowóz zamieszany. O, jałóweczki się patrzą. Tutaj wepchnięte.
Trzeba uważać, żeby nie zdjąć. Kiedyś cyklopem tutaj było wywalane i zahaczyliśmy. I tak to wisi do tej pory, jeszcze się nie złamało. Ptaki tam wlatują i sobie pewnie gniazda na górze robią, tak samo tutaj. Ale tutaj to samo z siebie spadło. No i cielaki już mają sucho. I z powrotem do garażu. I koniec. Kogut chyba nie działa, bo coś się nie chce załączyć. On się wcześniej nie załączał i te... O, działa. Elegancko myga. No i dobra. Gasimy koguta, chwilę na kogutach było. Było oporowo i dobra. Światła i gasimy. No i resztę tego vloga dogram jutro albo pojutrze. Siemano. Dzisiaj niedziela. Ciąg dalszy vlogu, którego nagrałem część w sobotę. No a dzisiaj będzie krótszy vlog. Tylko takie krótkie, codzienne obowiązki, żeby coś wrzucić na poniedziałek. A w poniedziałek też jest święto, więc pewnie to będzie ostatni vlog taki w tym tygodniu. Znaczy no w te dni, w weekendowe dni. I kolejny będzie dopiero aż pewnie w weekend. Chociaż jeszcze zobaczę, jak to będzie. Tutaj muszę pozgarniać krowom. I jeszcze zaraz będę włączał wyciąg. Jak widzicie, te krowy trochę brudne są. Niektóre nawet bardzo, ale to zależy, które krowy, bo te jałówki, które przyszły z ruszt, to się strasznie brudzą, tak jak na przykład ta. Ona przyszła z ruszt, to się strasznie brudzi. No te też są trochę brudne, ale nie są jakoś tam bardzo brudne. Niestety tak się tego porządku nie da upilnować. Chyba żebym miał jakąś trucinę albo ściółkę czy coś. Albo jakieś nowsze oborę czy coś takiego. Bo tutaj to się nie da tego upilnować, że tak powiem. Żeby one były czyste. Kilka razy dziennie i tak mają zgarniane, to jak widzicie, o, pod siebie narobią i trzeba tylko chodzić i zgarniać.
Tutaj jeszcze cielaczki dwa są. Taka zagroda z palet dla cielaków. Nie ma miejsca. I muszą stać tak, jak stoją teraz te cielaki. Dobra, ja tutaj zaraz skończę i zaraz idę robić dalej. No i dobra, ja już teraz będę włączał wyciąg. Tak jak widzicie, tutaj krowy są troszkę czystsze, chociażby nawet i ta. Można zobaczyć, że jest o wiele czyściejsza. No ale to dlatego, że też właśnie są one na ściółce są. Chwilę niech pochodzi, krowy niech się obtrzepią i zaraz będę zgarniał. A jeszcze w międzyczasie można podrzucić troszkę trawy. Troszkę się znów narozwalało, to trzeba podrzucić. No i będzie trzeba posprzątać te sznurki, co tutaj są. No jak widzicie, tutaj się trawa troszkę psuje, ale to tylko od boku. Teraz już się nie powinna psuć, bo dzisiaj mamy tylko 2 stopnie w dzień i w nocy będzie przymrozek, to się nie powinna już ta trawa nam psuć. Tutaj troszkę to podrzucę. I dobra, widły tutaj postawię. Jak widzicie, pryzma jest odkryta. Niedługo kolejna siatka będzie do zwijania. I kolejna folia, bo już też tej folii jest dużo. No co, ja się z wami żegnam i do kolejnego vloga.